Witajcie umiłowani w Chrystusie, bracia i siostry. Witaj, spokojny wieczorze, pełen ciszy i refleksji. Twoje miękkie światło otula zmęczone serca, zapraszając nas do odpoczynku po trudach dnia. Niech ciepło domowego ogniska i blask świec przypomną o tym, co naprawdę ważne, o miłości, wdzięczności i Bożej obecności, która nas otacza nawet w najciemniejszych godzinach. Wieczór cicho drzwi uchyla, ciepły spokój wokół spływa, blask świec serce ogrzewa, noc swe skrzydła już rozwiewa. Niechaj pokój w Tobie gości, w blasku gwiazd i w Bożej miłości. W blasku gwiazd i w Bożej miłości. Kochani, zatrzymajmy się na chwilę, by spojrzeć w głąb siebie, by dostrzec drobne cuda, jakie przyniósł mijający dzień. Wieczór to czas, by powierzyć wszystko Panu, ufając, że Jego ręce poprowadzą nas także jutro. Bracie, siostro, niech ten wieczór przyniesie Ci pokój i radość. Kochani, módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Wszechmogący, który jesteś naszą tarczą i schronieniem, dziękuję Ci za ten mijający dzień, za każde błogosławieństwo i opiekę. Teraz, gdy noc spowija ziemię, proszę Cię o ochronę dla mnie i moich bliskich. Czuwaj nad naszym snem, oddalając wszelkie niebezpieczeństwa i lęki. Otocz nas swoją miłością, która uspokaja serca i daje pokój. Niech Twoje anioły strzegą naszych domów, a Duch Święty napełnia nasze dusze nadzieją i zaufaniem.
Maryjo, Matko nasza, otul nas płaszczem swojej opieki, prowadząc nas zawsze do Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Panie, spraw, by nadchodzący dzień był pełen Twojej łaski, a my, umocnieni Twoją miłością, mogli świadczyć o Twojej chwale. W Twoje ręce oddaję wszystko, co mam i z ufnością powierzam siebie Twojej woli. Amen. Duchu Święty, tchnienie życia, wicher łaski, blask odkrycia, przyjdź i serca nasze wzrusz, wlej swą miłość, święty strumień dusz. Tyś jest ogniem, co rozpala, Twoja moc wszelkie zło oddala. Prowadź kroki w świetle prawdy, niechaj w Tobie spoczną nasze sprawy. Duchu mocy, duchu wiary, przynieś pokój, wiarę, dary. Niechaj w nas Twoje święte tchnienie staje się życiem, światłem, natchnieniem. Bracie, siostro, niech Pan błogosławi Cię w tej spokojnej nocy. Niech Jego ręka otoczy Cię ochroną i miłością. Niech każda chwila odpoczynku będzie napełniona pokojem, a Jego światło niech rozjaśnia Twoje serce. Duch Święty niech Cię prowadzi w ciszy tej nocy, a Maryja niech Cię osłania swym płaszczem. Niech pokój Boży wypełnia Twoje wnętrze, a nowy dzień przyniesie łaskę, siłę i radość. W imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen. Niech ten wieczór będzie pełen pokoju i błogosławieństwa. W ciemności, gdzie strach nas otula, jest światło, co w sercu nie gaśnie. Duchu Święty, przyjdź i z nami bądź.
Duchu Święty, przyjdź i z nami bądź. Rozświetlaj drogę, prowadź nas. Rozświetlaj drogę, prowadź nas. Światło w nas niech rozbłyśnie, w sercu ogień niech płonie, bo w Tobie, Boże, mamy siłę, w Tobie zawsze życie płonie. Wśród burz, gdzie wiatr gna nasze myśli, Ty jesteś spokojem, w Tobie nadzieja. Kroczmy razem, niech miłość nas łączy. Z Tobą nie ma nic, czego byśmy się bali. Światło w nas niech rozbłyśnie, w sercu ogień niech płonie, bo w Tobie, Boże, mamy siłę, w Tobie zawsze życie płynie, w Tobie zawsze życie płynie. Światło w nas niech rozbłyśnie, w sercu ogień niech płonie, bo w Tobie, Boże, mamy siłę, w Tobie zawsze, zawsze życie płynie. Amen.